tranzyt, ale to będzie, tak jak powiedziałem, pod, już mówiłem o tym, że to będzie no, przede wszystkim prowadzony tranzyt przez, przez naszą agencję celną, także pełnią kontrolowany.
Czy ten tranzyt dotyczy tylko zboża, czy także wszystkich produktów, które były w tym rozporządzeniu o zakazie?
Na, na tą chwilę wszystkich produktów, które są w zakazie, rozmawiamy w tej chwili w ministerstwie, żeby tą listę troszkę no, przepracować, bo są niektóre pro, produkty, które, które no, nie, nie muszą być na tej liście. Także tutaj na pewno troszkę przepracujemy.
Czy ta, ta lista zakazowa wwozu do, Pol- do Polski będzie ograniczona?
Tak, to znaczy ograniczona to jest może złe słowo. Będzie, na pewno przepracujemy ją, bo niektóre tam są produkty, no na przykład konie e, są wpisane, no tutaj trzeba będzie nad tym popracować i popracujemy na pewno.
Mhm.
Zboże ma być plombowane. Jakie będą mechanizmy zabezpieczenia, żeby te plomby nie były później zrywane i żeby to zboże jednak w Polsce nie zostawało?
Przede wszystkim będzie to plomba, e, plomba, e, e, plomba, brakło mi słowa, cyfrowa, tak, cyfrowa, ale troszkę innego słowa chciałem użyć, będzie to plomba cyfrowa, będzie z G P S-em, która będzie, będzie no, prowadzona, ale też będą oczywiście prowadziły to służby Agencji Celnej te samochody, bo mówimy tu o samochodach, także pod wielką kontrolą, a szczególnie ten pierwszy okres.
Cyfrowa pewnie.
My nie wiemy, jak długo ten pierwszy okres będzie, będziemy kontrolować po to, żeby no, to zboże, nawet jak ja to pięknie, nie wiem czy pięknie, ale mocno powiedziałem, że żadna tona zboża, żeby nie była rozładowana w Polsce.
A kto będzie zakładał te plomby? Polskie służby czy ukraińskie służby?
Polskie służby razem z ukraińskimi, to znaczy te będą plomby nasze, służby, służby nasze będą zakładać, ale my robimy to w porozumieniu z Ukrainą. Ukraina bardzo mocno rozumie tą całą sytuację, ja się bardzo z tego cieszę, dlatego że potrzebna była pomoc Ukrainy w tej sytuacji, bo tak jak już to niejednokrotnie było powiedziane, prawo unijne nam pewne rzeczy zabrania, ale przy pomocy Ukrainie możemy to zrobić.
Może parę szczegółów na temat, jak będzie przebiegał skup za tysiąc czterysta złotych, bo to jest bardzo istotne.
No tutaj myślę, że pójdziemy w tym samym kierunku, który był do tej pory, to znaczy do ten, ten program, który ogłosił jeszcze premier, premier Henryk Kowalczyk. Tutaj myślę, że będziemy musieli wspomóc się agencją, bo zależy nam na tym, żeby to był skup zboża polskiego od polskich, od polskich rolników, żeby opróżnić te magazyny polskich rolników, bo chcemy przygotować polskich rolników do, do, kolejnych, do kolejnych żniw.
A to będzie jakoś ograniczone, y, jeśli chodzi o powierzchnię hektarowo?
Oczywiście, że tak, panie redaktor, no, no, po to to robimy przez agencję, żeby, żebyśmy mogli kupić to zboże, którą, które no, wyprodukował polski, polski rolnik. To znaczy, że jeżeli Telus, ja podaję taki przykład, bo jestem rolnikiem, ma dziesięć hektarów zboża zasianego, to nie może przywieźć do skupu trzysta ton, trzysta ton zboża, bo wiadomo, że tyle nie, nie wyprodukował. Dlatego to będzie ograniczone do, do powierzchni, którą zgłosił rolnik, którą zgłosił rolnik w swoich dopłatach obszarowych.
Ale jeśli ktoś ma na przykład trzysta hektarów, to do całych trzystu dostanie dopłatę.
Panie redaktor, drodzy Państwo, tu jeszcze pracujemy nad, nad, nad tym programem. Nie chciałbym dzisiaj mówić o szczegółach. Na pewno chcemy zrobić tak, że każdy rolnik, który sprzedał po piętnastego kwietnia, jest, będzie objęty tą pomocą. Myślę, że zrobimy to do piętnastego czerwca, nie nawet do końca czerwca. Chciałbym bardzo mocno zachęcić wszystkich rolników, żeby jak najszybciej no, sprzedawali to zboże. Ja to mówię w ten sposób, dopóki mamy środki.
Panie ministrze, ale prezes Kaczyński mówił o dopłatach do tony. Jasno mówił do tony. Kto się minął z prawdą?
Nikt się nie minął z prawdą, będzie to wycenione, tylko że panie redaktorze, ja bardzo uwielbiam pana pytania, bo pan bardzo często broni Unii Europejskiej, bo Unia, bo, ale, ale zaraz powiem, na jednym, na, na jed, zaraz to zaraz, zaraz to, zaraz, zaraz to wytłumaczę.
Ja nic o Unii nie powiedziałem. Ja mówiłem o słowach prezesa Kaczyńskiego, który mówił w sobotę do rolników do tysiąca czterystu złotych do tony. Tu nie ma nic Unii.
Zaraz to, wy, zaraz to wytłumaczę. Zaraz po tym ogłoszeniu R M F Radio zaatakowało mnie, że łamiemy prawo unijne. To chcę panu powiedzieć, że właśnie prawo unijne zakazuje dopłaty do tony i będziemy to robić w innym mechanizmie, takim mechanizmie, który już mamy sprawdzony. Na, na pewno my wiemy o tym.
To prezes Kaczyński tego nie wiedział?
To znaczy to będzie wyliczone w ten sposób, żeby było mniej więcej cztery, do tysiąca czterystu złotych do tony.
No, a do jakiej powierzchni to, to będą dopłaty?
Panie ministrze,
dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt hektarów?
Panie redaktorze, to są jeszcze szczegóły, które ogłosimy w najbliższych dniach.
A kiedy ruszy ten skup?
Ja myślę, ja już powiedziałem, że będziemy chcieli zwrócić wszystkim rolnikom, którzy sprzedali zboże po piętnastego kwietnia.
panie ministrze, komisarz Wojciechowski.
Jak państwo odniesiecie do propozycji Komisji Europejskiej? Z nieoficjalnych informacji wynika, że na dzisiejszym spotkaniu, o którym pan zresztą wspominał tutaj podczas wystąpienia z pięcioma państwami na granicy z Unią Europejską, zaproponuje zakaz importu pszenicy, kukurydzy, rzepaku i słonecznika.
Ja myślę, że nie zakaz. Nie ma czegoś takiego, żeby Unia mówiła o zakazie. Unia mówi po naszej, ma po, na, po naszej decyzji, tej takiej decyzji drastycznej, gdzie R M F mówiło, że łamiemy prawo, po, po tej naszej decyzji Unia Europejska otworzyła oczy i zaczęła na ten temat rozmawiać.
Ale ma zaproponować.
I ta nasza, nasz mechanizm, który myśmy zaproponowali, Unia Europejska mówi o tym, że chce wprowadzić. Ja się bardzo z tego cieszę. To znaczy, że, że naprawdę tą naszą de- de- decyzją, drastyczną decyzją, my mamy taką wielką świadomość, ale tak trzeba było. Tak trzeba było, żeby Unia Europejska zauważyła, że tutaj trzeba w tej kwestii no, dostosować prawo, dostosować narzędzia, może tak nazwijmy, żeby te produkty, które płyną z Unii, z Ukrainy, były w całej Europie, nie tylko w Polsce.
A czyli te cztery rodzaje wystarczą, o które proponuje?
Panie, panie redaktor, panie redaktor, ja jeszcze nawet nie wiem o tych czterech, jak pani mówi.
Jak się państwo do tego odniosą?
My w tej chwili rozmawiamy, będziemy mieli dzisiaj spotkanie. Jak będę miał wiedzę, To na pewno Państwa poinformuję.
Panie ministrze, dzisiaj komisarz Wojciechowski powiedział przed chwileczką, że ma nadzieję, że wieczorem przekaże dobre informacje dla polskich rolników w zakresie rozwiązań chodzi Komisję Europejską. Mówi pan, że jesteś w stałym kontakcie. Od czego się możemy spodziewać w takim razie wieczorem?
Ja, ja panu redaktorowi powiem tak, też mam te same nadzieje, co komisarz Wojciechowski, że Unia Europejska zauważyła to, co zrobiliśmy i pójdzie tym kierunkiem, który myśmy zaproponowali, mimo że na początku niektóre media mówiły, że to jest niezgodne z prawem.
Jakiej decyzji? Ale co
To jeszcze...
A, a czy są opracowywane jakieś mechanizmy, jeśli chodzi o opróż-, e, opróżnianie magazynów, bo to jest też istotne, no
może zrobić w takim razie Komisja Europejska?
Drodzy, drodzy Państwo, tak jak widzicie, jeszcze raz pytanie, odpowiem Pani.
żeby, żeby kupować, trzeba mieć mechanizmy je-, dotyczące opróżniania magazynów, które są pełne, no do których chcemy
Przede wszystkim zależy nam na tym i tym mechanizmem, który chcemy wprowadzić, żeby opróżnić magazyny polskiego rolnika, żeby przygotować polskiego rolnika na żniwa. Dziękuję Państwu bardzo.
To jak opróżnić te magazyny? Bo choćby minister Ardanowski mówi, że to, co wprowadziliście, to jest tylko półśrodek. Tak naprawdę prawdziwym problemem jest to, że magazyny są zawalone ukraińskim zbożem. Coś z nim trzeba zrobić.
Panie redaktorze, panie redaktorze, ja jeszcze raz powiem, bardzo nam zależy na tym i to zrobimy, żeby opróżnić y, magazyny polskiego rolnika, żeby przygotować polskiego rolnika do żniw.
A wracając do tego tranzytu, czy, czy, te, czy te cyfrowe e, e, blokady, czy jakkolwiek to plomby, one...
Ja jejku, no mogę. Plomby. Mi też brakło słowa dzisiaj.
Tak, czy te cyfrowe plomby będą tylko na transportach drogowych, kolejowych, na wszystkich?
Na wszystkich, oczywiście, na wszystkich transportach i wszystkie pod eskortą będą wszystkie prowadzone. Tak.
Wszystkie, i drogowe, i kolejowe?
I drogowe, i kolejowe.
Czyli w każdej ciężarówce przewożącej zboże?
Nie w każdej będą, będą grupowane, to znaczy ja nie wiem po ile, bo tutaj oczywiście to, y, y, nie wiadomo po ile ten konwoj będzie, czy to będzie dziesięć czy dwadzieścia samochodów, auto, o tym decyduje y, służba celna, ale to będą konwoje i będzie taki konwój prowadzony.
Czyli także każdy pociąg ze zbożem ukraińskim przejeżdżający będzie
Tak, będzie, będzie kontrolowany, tak jest, będzie kontrolowany. Dziękuję Państwu.